Gdzie i kiedy pójdzie teraz genialny inżynier Adrian Newey? Co w tej sytuacji zrobi Max Verstappen, któremu Mercedes ponoć zaoferował jakiś absurdalnie wysoki kontrakt? Będzie też o Güntherze Steinerze, który pozwał ekipę Haasa. O co chodzi? Za chwilę o tym powiem. Zaczynamy kolejny ósmy bieg. Dzieje się. Witam Was z mojego wyjazdowego studia z Olsztyna. Grand Prix Miami za momencik i o tym też za momencik powiem, ale zaczynamy oczywiście od informacji, która spadła na nas chwilę przed nagraniem tego odcinka, czyli oficjalnie wiemy już, że genialny inżynier Adrian Newey po prawie 20 latach spędzonych w Red Bullu, po zbudowaniu wielu dominujących samochodów, odejdzie z tej ekipy. Zacytuję Wam teraz taki najważniejszy fragment oświadczenia Red Bulla. Adrian Newey opuści nasz zespół w pierwszym kwartale 2025 roku. Nie będzie dalej pracował przy Formule 1. Skupi się teraz na ostatnich szlifach i wypuszczeniu na rynek pierwszego super samochodu Red Bulla RB17, który będzie miał premierę w lipcu. No i to jest ciekawe, że przestaje już pracować przy Formule 1. Pojawiły się takie informacje, że ma na paru wyścigach jeszcze się pojawić, ale nie będzie już przy rozwijaniu tej konstrukcji teraz pracował. Teoretycznie przecież Red Bull i praktycznie Red Bull jeszcze kilka dni temu informował, że hej, nic się u nas nie dzieje, Adrian Newey ma kontrakt ważny do końca 2025 roku, a tutaj okazuje się, że Newey opuści tę ekipę na początku przyszłego sezonu i wiele wskazuje na to, że już wtedy będzie w stanie rozpocząć pracę w innej ekipie. To jest bardzo ważne, bo to oznacza, że będzie w stanie pomóc tej nowej ekipie w zbudowaniu samochodu na sezon 2026, czyli wtedy, kiedy wejdą w życie nowe przepisy techniczne. No i ciekawe jest to właśnie, że przestaje pracować przy Formule 1, będzie dalej jeszcze kończył samochód drogowy Red Bulla. To może być część tego okresu wypowiedzenia, na co zwrócił uwagę choćby Bartek Budnik na Twitterze i Patryk Sokołowski ciekawie mu odpisał, że w Ferrari jest czasami taki zwyczaj, że jeśli przestajesz pracować przy projekcie Formuły 1, to jeszcze okres wypowiedzenia spędzasz przy samochodach drogowych, więc Adrianowi Neweyowi bardzo zależało na tym, żeby takie były informacje już kilka dni wcześniej, żeby jak najszybciej móc rozpocząć pracę w innej ekipie. No i wszystko wskazuje na to, to nie jest informacja potwierdzona, ale już kilka też innych mocnych źródeł informuje, że na początku przyszłego roku już Newey będzie jakby po swoim okresie wypowiedzenia i będzie mógł zacząć pracę w innej ekipie. No i pozostały tak naprawdę, słuchajcie, trzy pytania. Kiedy, gdzie i dlaczego? Dlaczego? No, dlaczego Adrian Newey zdecydował się odejść z Red Bulla? Oficjalnie sam Newey napisał w tym oświadczeniu, że chce mieć jakieś nowe wyzwania. No ale to ściema, wiadomo.
Coś mu musi nie pasować w Red Bullu i to takie informacje się pojawiały nieoficjalnie, ale jeśli sobie spojrzymy na to, co się dzieje wokół tej ekipy w ostatnim czasie, no to trudno też do takiego wniosku nie dojść. Przecież Newey w zeszłym roku podpisał nowy kontrakt z Red Bullem i nagle jednak stwierdził po niecałym roku w zasadzie, że chce nowych wyzwań, że jednak w tym Red Bullu mu się nie podoba. No nie, musiało się wydarzyć coś, co tego Neweya skłoniło do odejścia z ekipy. No i ponoć tutaj te kwestie personalne, nie do końca porozumienie się z Christianem Hornerem, wokół którego była też ta ostatnia afera i to też miało Neweya przekonać do tego, że z tej ekipy trzeba się zawijać. Można odnieść wrażenie, że stwierdził, że dobre dni mogą już być za Red Bullem, a teraz będzie tylko gorzej, bo walka wewnętrzna w tej ekipie, nie ma już w tej ekipie Dietricha Mateschitza, który to wszystko trzymał w ryzach, a teraz ta walka o władzę w Red Bullu przecież już trwa i być może Newey tego miał dosyć. BBC sugerowało też, że od zeszłego roku już tak naprawdę miały się popsuć relacje z Christianem Hornerem, który w jednym z wywiadów pod koniec zeszłego sezonu dał do zrozumienia, że no teraz rola Adriana Neweya już tak gigantyczna przy projektowaniu tych samochodów nie jest. Oczywiście on jest bardzo ważny, ale tutaj inne postacie też mają kluczowe znaczenie. No i ten tweet w ogóle skomentowała na Twitterze żona Adriana Neweya i ponoć ten wywiad też Neweyowi miał się nie spodobać. Co ciekawe, Christian Horner w międzyczasie, żegnając teraz Adriana Neweya z Red Bulla, wrzuca na Instagram między innymi na Instagram, ale też na inne media społecznościowe, post, w którym opisuje Neweya jako swojego przyjaciela, więc nie do końca wiemy, jak te relacje między nimi wyglądają. Kiedy, gdzie i dlaczego. Dlaczego to już wiemy. Kiedy, no to w zasadzie też już Wam powiedziałem. No wszystko wskazuje na to, że to będzie początek przyszłego roku, kiedy Newey będzie w stanie rozpocząć pracę w innej ekipie. No tylko właśnie, w jakiej ekipie? Zainteresowanych ekip ponoć może być kilka, ale Aston Martin, pojawiły się też ostatnio sugestie, że Newey nie do końca jest zainteresowany przejściem do tej ekipy, że nie do końca jest przekonany co do wizji Lawrence'a Strolla. W McLarenie Newey też ma trochę powątpiewać w to, czy jest sens przechodzić do tej ekipy, czy ta ekipa ma jakby takie zasoby, które pozwolą im walczyć w ścisłej czołówce przez wiele lat. Z drugiej strony bardzo dobrze żyje z Zackiem Brownem, kumplują się, ale ten sam Zak Brown, czyli szef tej ekipy, powiedział ostatnio, że w kontekście Adriana Neweya, który jeszcze wtedy nieoficjalnie miał odejść z Red Bulla, Zak Brown powiedział, że jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, co mamy w naszym dziale technicznym i mamy już wdrożony odpowiedni plan. No i tak jakby dał do zrozumienia, że częścią tego planu wcale Adrian Newey być nie musi. No jest jeszcze Mercedes, ale też Newey ponoć nie jest przekonany co do w ogóle postaci Toto Wolffa i do tego, w jakim stanie teraz jest Mercedes, a sam Wolff też podchodzi do tego z dystansu i powiedział, że on sobie to obserwuje na razie, to całe zamieszanie wokół Neweya z perspektywy kibica. Nie dawał do zrozumienia, że chcą po tego Neweya się się zgłosić. No a tymczasem Ferrari, włoska prasa La Gazzetta dello Sport już pisze, że Fred Vasseur był na spotkaniu z Adrianem Neweyem w Londynie. Wcześniej Adrian Newey miał być widziany na jednym z włoskich lotnisk i coraz więcej tropów wskazuje na to, że Adrian Newey może dołączyć do Ferrari, czyli Fred Vasseur byłby człowiekiem, który miałby w Ferrari nie tylko Lewisa Hamiltona od przyszłego sezonu, ale być może także Adriana Neweya. Wydawało się to, nie wiem, jeszcze 5 miesięcy temu jakimś pomysłem gościa z foliową czapką i kogoś kompletnie nie znającego się na realiach Formuły 1, ale jednak taki egzotyczny scenariusz jest bardzo, bardzo możliwy. No i pytanie, co z Maxem Verstappenem w tej sprawie. Ostatnio o tym mówiłem. Nie wiemy, czy w tym jego kontrakcie, w którym jest ponoć ta klauzula, że jeśli ktoś ważny odchodzi z ekipy, to Max Verstappen też z tej ekipy może odejść. Czy to dotyczy też Adriana Neweya, czy to bardziej chodzi o Helmuta Marko, ale no, Max widzi i jego otoczenie widzi, że w Red Bullu dzieje się po prostu coś bardzo niedobrego. No, jeśli odchodzi główny odpowiedzialny za tak fantastyczne maszyny w ostatnim czasie, jeśli jest walka wewnętrzna, polityczna, to być może jeszcze bardziej Max Verstappen będzie skłonny do opuszczenia Red Bulla, a Mercedes kusi coraz bardziej i do tego przejdę w dalszej części tego odcinka, bo tam ponoć jakieś kwoty mają być proponowane Maxowi kompletnie absurdalne i za chwilę o tym będzie. Króciutka zapowiedź Grand Prix Miami. Przypomnę Wam tylko, słuchajcie, że to jest weekend sprinterski. Jeśli chodzi o poprawki, McLaren ma przywieźć całkiem spory pakiet, choć oni uspokajają emocje i mówią, że to nie będzie tak jak te pakiety przewożone w zeszłym roku, ale McLaren zawsze uspokaja emocje, a później zwykle idzie im całkiem dobrze, więc zobaczymy, jak będzie z poprawkami. Mercedes też coś ma przywieźć. Mówi się, że być może Red Bull jakieś drobne rzeczy też przywiezie. Ferrari dopiero na Imole, u nich te poprawki mają się pojawić. Jeśli chodzi o faworytów, ostatnio Wam już mówiłem, ja sobie nie robię wielkich nadziei, nie będę Wam tutaj mówił, że Ferrari ma szansę powalczyć z Red Bullem na tym torze, choć wydaje mi się, że trochę ma. Carlos Sainz jakiś czas temu mówił, że no Miami to może być jeden z torów, na których tak jak w Australii Ferrari może być w stanie rzeczywiście się przeciwstawić Red Bullowi, ale to powiedział Carlos Sainz, nie ja, żeby nie robić Wam fałszywych nadziei. Max Verstappen jeszcze nigdy nie miał tu pole position, w tym sezonie na razie na każdym torze stał na pole position, więc być może będzie szansa, żeby także i tutaj teraz się znaleźć. No i przypominam, że będziemy niebieskie Ferrari mieli w Miami. Sam jestem ciekaw, jak ten samochód będzie ostatecznie wyglądał. Dwie rzeczy, na które warto zwrócić uwagę w kontekście tego weekendu, dwie takie nowości. Jedna nowość to jest nowość regulaminowa, bo zmieniają się zasady co do falstartu. Ostatnio o tym rozmawiano i wprowadzono to w życie już od tego wyścigu. Wcześniej falstart sprawdzano tak, że na samochodzie były, znaczy na torze były zamontowane czujniki i jeśli te czujniki wykryły ruch auta przed tym, jak zgasły czerwone światła, to był falstart. Czasami te czujniki tego falstartu dość oczywistego, jak Norrisa w Arabii Saudyjskiej, nie wykrywały. No i się ludzie łapali za głowę, jak to jest możliwe. Więc teraz zmieniono zapis Nie ma już w ogóle mowy o czujnikach, jest tylko mowa o tym, że jeśli samochód, znaczy, że samochód nie może poruszyć się od momentu, gdy zapali się pierwsze czerwone światło, aż do tego momentu, gdy te czerwone światła zgasną. Więc jak to będzie ostatecznie interpretowane? Czy to znowu nie wzbudzi jakichś kontrowersji, jeśli ktoś poruszy się o milimetr, co to będzie oznaczało poruszenie się, czy dosłownie ten milimetr już będzie, jeśli ktoś to wykryje na jakiejś stop klatce niemalże pokaże, że ten samochód się poruszył. Zobaczymy, ale może będzie to rozwiązanie bardziej sensowne, bo to, co się działo z Norrisem w Arabii Saudyjskiej, sensu za bardzo nie miało. I jeszcze w kontekście Astona Martina i w kontekście tego weekendu tylko dwa słowa, bo Aston Martin próbuje odwołać się od kary dla Fernando Alonso, od kary, którą dostał w Grand Prix Chin, a w zasadzie za sprint w Chinach. Zderzył się wtedy z Sainzem, doliczono mu czas do wyniku i dostał też punkty karne. No i Aston próbuje się od tej kary odwołać po to, żeby te punkty karne skasować i w piątek sędziowie mają zdecydować, czy w ogóle zajmą się ponownie tą sprawą, czy Aston ma, jak to zwykle w takich kwestiach jest wymagane, czy ma jakieś nowe dowody w tej sprawie. Jeśli sędziowie stwierdzą, że nie ma nowych dowodów, to w ogóle nawet nie będą się temu jeszcze raz przyglądać. A teraz przechodzę do Günthera Steinera, czyli człowieka, który mimo że odszedł z Formuły 1, to cały czas nam gdzieś tutaj w tym uniwersum się kręci i teraz też będzie o nim głośno przez jakiś czas, bo Günther Steiner pozywa ekipę, w której spędził ostatnie wiele lat. Ma dwa zarzuty wobec swojej byłej ekipy, czyli wobec Haasa. Po pierwsze, domaga się pieniędzy za jakieś niezapłacone prowizje w trakcie, chyba tam chodziło o ostatnie 3 lata. Tam miały być jakieś finansowe niedociągnięcia ze strony ekipy. I druga sprawa, Günther Steiner twierdzi, że Haas miał sprzedawać gadżety z jego wizerunkiem już po tym, jak się z tą ekipą rozstał. Więc no, to się wydaje dosyć sprawa oczywista, że Haas tego robić nie powinien, ale czy sprzedawał rzeczywiście, a czy nie było jakiegoś zapisu w kontrakcie, który na to pozwalał, nie wiadomo, to ma rozstrzygnąć sąd. W każdym razie to też pokazuje, w jakich stosunkach Günther Steiner rozstał się z tą ekipą, która teraz bez niego radzi sobie naprawdę zaskakująco dobrze i myślę, że za nim jakiegoś wielkiego płaczu tam nie ma. Na pewno nie płacze za nim Gene Haas, który widać, że znaczy widać, wydaje się, że odetchnął po tym, jak teraz Ayao Komatsu już zarządza ekipą. No i wyniki też są po prostu w tym sezonie dobre. A teraz przechodzę do Maxa Verstappena, który być może, jeśli plotki się sprawdzą, ma być najlepiej zarabiającym sportowcem na świecie. Ja traktuję tę informację trochę z przymrużeniem oka i Wam też radzę takie podejście na razie do tej sprawy, ale ostatnio mówiłem Wam o tym, że niemieckie media informowały, że ma dojść do spotkania w Miami pomiędzy Toto Wolffem a Verstappenem i jego menedżerem. No, Toto Wolff cały czas walczy o to, żeby Maxa Verstappena do Mercedesa sprowadzić i cały czas nie ustaje w tych staraniach. No i teraz słuchajcie, austriackie media jeszcze dokładają od siebie ciekawą informację, że Mercedes ponoć chce zapłacić Maxowi Verstappenowi za jeden sezon razem z bonusami, uwaga, 150 milionów euro.
To by sprawiło, że zostałby najlepiej opłacanym sportowcem na świecie, bo zerknąłem sobie jeszcze na listę Forbesa najlepiej zarabiających sportowców na świecie, to na tej liście zeszłorocznej, jeśli mówimy o samej wypłacie bez jakby jakichś umów sponsorskich na przykład, to sama wypłata razem już z takimi bonusami, no to najwięcej otrzymywał Phil Mickelson, czyli jeden z najlepszych golfistów, 97 milionów euro miał mieć taką wypłatę za zeszły sezon tenże pan, a Verstappen w zeszłym sezonie miał otrzymać 56 milionów euro, więc teraz miałby otrzymywać prawie 3 razy więcej. Kwota jest jakaś kosmiczna, aż trudno w to uwierzyć. Teoretycznie ich oczywiście na to stać i teoretycznie bardzo im na tym zależy, żeby, znaczy praktycznie też bardzo im zależy na tym, żeby Maxa Verstappena do ekipy ściągnąć. Tu jest ważna rzecz, moim zdaniem. Mercedes stracił, za moment już straci Lewisa Hamiltona, czyli człowieka, który był nie tylko dla nich świetnym kierowcą, ale też genialnym ambasadorem całej marki, całego projektu. Jeśli zatrudnią teraz, nie wiem, Carlosa Sainza, Antonellego, ci zawodnicy, którzy zostali na rynku, nikt z nich nie będzie nawet nie wiem, w 70% takim dobrym ambasadorem marki, kimś, kim Mercedes tak ładnie może się pochwalić przed bardzo szerokim światem, co Lewis Hamilton. Są dwa nazwiska moim zdaniem, które taki szum mogłyby wywołać. Jedno to jest Fernando Alonso, a drugie to Max Verstappen. Plus oni wiedzą, jakie sportowe atuty ma w tym momencie Max Verstappen, więc być może będą w stanie rzeczywiście po takie pieniądze sięgnąć. Co z tego wyjdzie, nie wiem, ale myślę, że to też może być element jakiejś takiej trochę, wiecie, personalnej rozgrywki pomiędzy Toto Wolffem i Christianem Hornerem. Toto Wolff może chcieć wyłożyć wszystkie pieniądze świata po prostu, żeby tego Verstappena ściągnąć, po to też, żeby jeszcze bardziej utrzeć nosa Hornerowi, który ostatnio nie ma dobrego czasu, bo to wiecie, to są goście, którzy są teoretycznie kulturalni, wbijają sobie tam delikatne szpileczki gdzieś w mediach, ale po pierwsze Wolff z Hornerem po prostu się nie lubią i to nie jest żadna tajemnica, choć czasami pozują, że wygląda to, że niby jest inaczej. Plus no, oni po prostu są przeciwnikami, oni chcą się pokonać i to widać gołym, gołym okiem. Wszyscy w padoku mają wielkie ego i każdy chce każdego pokonać, jeśli chodzi o szefów zespołów. No, chyba że nie wiem, tak jak Toto Wolff z Fredem Vasseurem się kumplują, no to wiadomo, że nie będą dla siebie nie będą robić jakichś takich nieczystych czasami zagrań, ale nie przeszkodziło to oczywiście Vasseurowi podebrać Hamiltona, ale myślę, że tutaj gdzieś personalnie Toto Wolff też chciałby tego Verstappena po prostu wydrzeć Hornerowi. No tacy trochę odwieczni rywale, jak nie wiem, w polityce choćby polskiej też moglibyśmy takich panów wskazać, którzy od lat po prostu rywalizują o to, kto będzie większym koksem na arenie politycznej. Czy to jakby wychodzi wszystkim na dobre, to już inna sprawa, ale w politykę się nie mieszamy. W każdym razie 150 milionów euro dolarów, 150 milionów euro za sezon dla Maxa Verstappena. Brzmi to kosmicznie. Zobaczymy, czy po Grand Prix Miami czegoś nowego się w tej sprawie dowiemy, ale w związku z tym Neweyem spodziewam się, że może być to nie koniec jeszcze ogłoszeń ciekawych w tym sezonie. Wcale nie wykluczam tego przejścia Verstappena do Mercedesa w takiej sytuacji. I na koniec jeszcze ciekawostka, słuchajcie, bo Valtteri Bottas pojedzie na Mistrzostwa Świata. Kończymy takim miłym akcentem. Valtteri Bottas, czyli kierowca, który jest równie co w Formule 1 rozkochany w jeździe na rowerze. No i ostatnio wziął udział w zawodach w Republice Południowej Afryki. No i słuchajcie, zajął w tych zawodach szóste miejsce, świetne szóste miejsce i to daje mu, uwaga, słuchajcie, kwalifikacje do Mistrzostw Świata na rowerach typu gravel. To są Mistrzostwa Świata, które odbędą się 5-6 października w Belgii, więc Valtteri Bottas będzie mógł po prostu pojawić się w Mistrzostwach Świata na rowerze. Dodam tylko, że jego partnerka życiowa też w tych zawodach startowała i wygrała kategorię kobiet, no ale ona jest zawodową kolarką, więc duże brawa dla Valtteriego. Widać, że to nie tylko hobby, ale też no, być może jakiś drugi sposób albo któryś z kolei sposób na życie Valtteriego Bottasa. Na dziś to ode mnie tyle. Życzę Wam dobrego weekendu z Grand Prix Miami i widzimy się zaraz po tym weekendzie. Dzieje się w formule cudownie.